Panowie, zdrowie pań! Za zdrowie pań! Za zdrowie! Szampana pijmy aż do dna, panowie! Za zdrowie pań! Za zdrowie! Jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa. Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to puch. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie. Za zdrowie pań, za zdrowie. Spełnijmy toast jeszcze raz, panowie. Niech wiedzą, że bez nich każda chwila to utracony już na wieki wieków czas. Za zdrowie pań, za zdrowie. Szampana pijmy aż do dna, panowie. Za zdrowie pań, za zdrowie. Dla dziewczyn jak w szampanie dziś utonie świat. Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Chociaż dziewczyna marny to puch. Bez dziewczyn nie ma życia, życia nie ma, nie.
Za zdrowie wszystkich pań z okazji ich święta toast w wykonaniu Edwarda Hulewicza.
Idź, panowie, a jeśli kto nie chce lub nie może, to nie zmuszamy, ale jak się przykro nam.
Włocławska fabryka czekolady Społem. Pod jednym dachem 800 kobiet, które codziennie produkują 45 ton słodyczy. Tuż przed 8 marca ekipa filmowa Kroniki zjawiła się we Włocławku nie tylko po to, aby podziwiać włoskie automaty i zajadać słodycze. Fabryka zdobyła dla swych wyrobów 19 znaków jakości. Ubrany w biały fartuch, onieśmielony i zażenowany w imieniu całej męskiej ekipy nasz operator przystąpił do składania życzeń z okazji Dnia Kobiet. Rachunek jest prosty. Przy każdym życzeniu co pocałunek, to czekoladka. Jesteśmy przekonani, że w tej sytuacji nasz operator z zadania wywiązał się znakomicie. Nawet wtedy, gdy składając na koniec życzenia pani dyrektor, oparł się pokusie zjedzenia jeszcze jednej czekoladki, zachowując przez to umiar, świeżość i doskonałą kondycję.
Mistella i Lacrima, tak zwane kobiece wina dyżurne. Przy ich pomocy, dodając po goździku nalepka, odfajkowano w niektórych instytucjach Dzień Kobiet. W przygotowaniach do święta uczestniczył czujnie główny księgowy. Odmierzać dokładnie, bowiem cytujemy autentyczny okulnik pewnej instytucji. Pieniądze na powyższe wynoszą po 5 złotych na kobietę. Mile panie, proszę ustawić się w kolejce. Odbiór goździka przymusowy pod groźbą sankcji dyscyplinarnych. Nie, nie, proszę jeszcze nie odchodzić. Uroczystość trwa. Według tegoż okulnika, cytujemy, z gotówki należy następnie rozliczyć się pokwitowaniami. No co jest, proszę koleżanek, czym chata bogata? Pijcie, bawcie się! Zdrowie pań po raz pierwszy. Ech, nie żal nawet człowiekowi tego społecznego poświęcenia. Pstryka elektryka i wszystko gotowe. Polscy konstruktorzy prezentują uniwersalnego robota domowo-kuchennego. Robot Ewa nie tylko odprowadza dzieci do przedszkola. Sam idzie do pracy, aby dorobić te parę groszy do budżetu. Dla takiego automatu zakupy to fraszka. Koszyczku, napełniaj się sam. Pan mąż nadał z biura telepatyczny sygnał. Co z obiadem? Precyzyjny system Lunch gwarantuje posiłek o ściśle wyznaczonej porze. Smakuje, prawda? Zwłaszcza że przyrządzone prawie z niczego. Nie ma kłopotów z naczyniami, zmywają się same. Nie wiadomo kiedy i już po przepierce. Spełniły się marzenia pokoleń. Brawo, niech żyje wiek atomowy! 8 marca kwiatek dla robota.
Tak, tylko w ten sposób może pracująca kobieta naprawdę oderwać się od przyziemnych trosk i kłopotów.
W dniu Święta Pań spółdzielnia turystyczna Gromada wywiozła swoje klientki z województwa łódzkiego na wysokość ponad 1000 metrów. Nie dociera tu ani swąd garów, ani krzyk dziatwy, ani chrapanie męża. Można na to patrzeć z góry. A jednak przydałaby się w tej chwili pomocna męska dłoń. Trzeba wyjaśnić, że większość tych świątecznych pasażerek po raz pierwszy podróżowała samolotem, podobno wbrew prośbom i łzom przerażonych małżonków.
W przedszkolu przy Warszawskiej Fabryce Cukierniczej imienia 22 lipca od wielu dni szykowano się na dzisiejszą uroczystość. Z wielkim mozolem małych rączek dzieciarnia przygotowywała prezenty, podarunki i niespodzianki. 8 marca w Międzynarodowym Dniu Kobiet przedszkolaki hurmem ruszyły na halę fabryczną do swoich i cudzych mamuś. Było dużo serdecznych życzeń i dużo niezaplanowanej konsumpcji cukierków.
Panowie, spokojnie, spokojnie, niech zostanie choć trochę tych goździków i zapalu na dalsze 364 dni. Hasło Kwiatek dla Ewy zrealizowane w 100%. Ale jak donosi prasa, tego dnia można było zobaczyć także inne niezwykłości. Szpilki informują, że w sklepach ustawiono krzesełka dla tych, co w ogonku. Bo w domu, wiadomo, panowie czekają na świąteczną kolacyjkę z okazji Dnia Kobiet. Chociaż oddajmy im sprawiedliwość. Tego dnia podobno w urzędach pocztowych uśmiech, życzenia, a potem tak, prawdziwy dżentelmen nigdy nie pozwoli, aby słabe kobiece rączki musiały borykać się z okrutnym, brutalnym stemplem. My, mężczyźni, gotowi do poświęceń nawet kilka razy pod rząd. Tylko jak wrócimy do domu, proszę nam pozwolić spokojnie poczytać gazetkę.
Kobiety są zawsze miłe i się chętnie w ich towarzystwie przebywa. I dlatego, że kocham swój zawód bardzo, także kocham wszystkie kobiety i klientki, które się do mnie zjawiają. I wcale nie mam pretensji, jeżeli się trafi jakaś kobieta, która jest niemile widziana, czy oceniana przez kogoś, czy ona taka grymaśna, czy jeszcze tam inne ujemne określenia ma.
Oto prawdziwi powiernicy naszych pań, wobec których zawsze są szczere i którym gotowe są powierzyć wszystko, co mają najcenniejszego.
Ja zawsze chętnie.